Mamo, gdzie my jesteśmy?
No tu gdzie jest kościół?
Yy, a gdzie jest kościół?
A tu przed nami.
Aha, no to... A mogę sobie zagrać na telefonie?
Nie, ale może za to żelka. Yumi, yumi.
Co to? A,
I też daj. Są moje żelki.
dobra, nawet się nie skapnie, że zagram sobie jedną turkę.
Co? Jak ci, co ty?
No kurczę, jeden diament.
Mi teraz daj. Mi teraz takie zrób. Ech, też.
Masz. Ty na pewno tego będziesz miał, miała zero diaksu.